Wszystkich.
Proszę Państwa... Halo? Dobrze. Proszę Państwa, to ja teraz będę mówił. Bo krótko mówiąc, już tam powiedziałem, bardzo się cieszę, że naprawdę, że dwa autokary, ale trochę tam później będziecie musieli być Państwo grzeczni. I gdy będę przy niektórych grobach mówił, to no, żebyście słuchali i podeszli, tam poczekamy zawsze i po prostu ja będę starał się głośno mówić. Taki scenariusz nasz jest prosty. Pojedziemy na cmentarz wojskowy, na Powązki i pójdziemy od razu do pomnika ofiar katastrofy smoleńskiej, bo taki jest główny cel naszego wyjazdu. Później obejdziemy cmentarz wojskowy do niektórych grobów i ja będę przy grobach już o tych ludziach mówił albo o kwaterach. Później 2 kilometry przejedziemy na cmentarz na Stare Powązki i obejdziemy też tam, przejdziemy tylko bokiem przez kościół Karola Boromeusza, bo tam zwykle są msze pogrzebowe. Przejdziemy przy Alei Zasłużonych, przez katakumby. Trochę, ja właściwie to o historii to za chwilę powiem, Starych Powązek. I na koniec pojedziemy na cmentarz żydowski. Ja zawsze powtarzam, że nasza obyczajowość, nasza przecież religia katolicka z religii żydowskiej się wywodzi, nasze zwyczaje również pogrzebowe i chowanie w ziemi przed Mieszkiem I, przed 966, przed chrześcijańskiem na naszych ziemiach palono zmarłych i prochy do dzbanka albo w domu gdzieś zakopywano, albo w znaczniejszym kopce usypywano na tych prochach dopiero, a pochówek jest, czy nawet rzucanie grudki ziemi, to jest z księgi Ezechiela, z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Ja czasem też powtarzam, że nie uświadamiamy sobie innych zwyczajów, obrączki na palcu, również z tradycji żydowskiej przejętej, czy nawet tych tłuczonych kieliszków po ślubie, gdy już młoda para przyjeżdża na wesele. To jest zwyczaj żydowski. Żydzi uważali, że w chwilach najbardziej nawet szczęśliwych, a ślub, małżeństwo za taki moment uważali. Trzeba pamiętać o zburzonej świątyni jerozolimskiej i na pamiątkę zburzonej świątyni tłukli kieliszki, żeby w tym momencie radości pamiętać o świątyni. My teraz tłuczemy, mówimy na szczęście, nawet nie wiemy, jaki to taki był pierwotny cel tych kieliszków, krótko mówiąc. W ogóle słowo cmentarz pochodzi z języka greckiego, koimereiton. To jest bardzo ładne słowo, bo ono oznacza po grecku miejsce ochraniające sen, miejsce spokojnego snu, koimereiton. Rzymianie, gdy podbili Grecję w II wieku, 146 rok przed naszą erą, gdy podbili Grecję, to od Greków wiele przejęli. W ogóle na targu zawsze najdroższy niewolnik to był Grek. Kupowano go na lekarza, nauczyciela, na wychowawcę, na urzędnika, na kucharza, na poetę. I przejęli też z języka greckiego bardzo dużo słów. To koimereiton w języku łacińskim cementerium. Z tego powstało nasze cmentarz, angielskie cemetery, włoskie cimiterio, hiszpańskie cementerio. Także miejsce ochraniające sen, tak jak powiedziałem, warto pamiętać, to cmentarz to nie tylko miejsce pochówku wielu ludzi, cmentarzem jest też grób nieznanego żołnierza, tam jest jeden tylko pochowany młody chłopak z Lwowa, nieznany z imienia, z nazwiska, obrońca Lwowa w walkach polsko-ukraińskich. Teraz popieramy i bardzo dobrze Ukrainę, wtedy walczyliśmy z nimi o Lwów. I matka, która straciła syna, który zginął w obronie Lwowa, wylosowała kartkę z trumną nieznanego żołnierza i w 1926 tego lwowiaka młodego pochowano w grobie nieznanego żołnierza i to też jest cmentarz, ten grób nieznanego żołnierza. Pochówek w ziemi, no większość w tej chwili na świecie przejęła z kultury Bliskiego Wschodu, chrześcijanie z kultury żydowskiej, bo przecież chrześcijaństwo z religii mojżeszowej żydowskiej się wywodzi. Chowano albo bezpośrednio w ziemi, albo w trumnie. Właściwie trumny to dopiero tak mają ponad 200 lat. Wcześniej w ziemi Żydzi chowali w płótnie specjalnie do tego przygotowanym zawsze, stopami w stronę Jerozolimy. Macewa żydowska z takim owalnym kształtem to brama do nieba. To też taki symbol No, w pomnikach chrześcijańskich trochę już te macewy zmieniły kształt. Cmentarze były w religii rzymskiej, helleńskiej, greckiej palono ciała i prochy, albo w domu trzymano. Podobnie było we wszystkich kulturach murzyńskich w Afryce. W kulturze muzułmańskiej zmarli są chowani. Oni też tak najbardziej przejęli zwyczaj od Żydów, żeby pochować albo tego samego dnia, jeżeli jest to możliwe, a jeżeli zmarł wieczorem, w nocy, to następnego dnia. I w kulturze muzułmańskiej też bezpośrednio w ziemi, teraz bardziej w trumnach. W kulturze hinduskiej, w kulturze Indii w ogóle palą symbolem żałoby. Podobnie i w hinduskiej, i w buddyjskiej jest kolor biały, kolor czarny przejęty przez chrześcijan. Właściwie kolor czarny ma niecałe 200 lat jako symbol żałoby. Klepsydry mają pod koniec XVIII wieku ponad 200 lat. Wiązanki składane i palone świece na grobach mają niecałe 200 lat, dopiero się upowszechniły właściwie w połowie XIX wieku. To też tak warto pamiętać. Kiedyś, gdy zmarli w domu byli, zasłaniano lustra. To też taki zwyczaj żydowski. Żałoba roczna, też przejęta z kultury mojżeszowej. I Rzymie właściwie 1 listopada, wcześniej 13 maja był świętem takim zmarłym do 731. W 731 roku papież Grzegorz III ogłosił 1 listopada Dniem Zmarłych, także prawie już 1300 lat ma 1 listopada jako takie chrześcijańskie święto zmarłych. Początkowo chrześcijanie chowali w katakumbach, w takich specjalnych miejscach za miastem, w ziemi, w grotach albo w budowanych specjalnych budynkach, takich wielopiętrowych grobach poza miastem. A później chrześcijaństwo upowszechniło pochówek przy kościołach. I właściwie cmentarze poza kościołami mają 200 lat. Najstarszy cmentarz polski to są Stare Powązki, 1790 rok.
1790, 224 lata ma ten cmentarz, najstarszy, warto pamiętać, on jest starszy od Père Lachaise. Père Lachaise powstał w 1804, 14 lat później. Nazwa Père Lachaise, Ludwik XIV miał zakonnika jezuitę Pierre'a Lachaise, Pierre Lachaise, i dał mu ziemię za rozgrzeszenia, krótko mówiąc. Ludwik XIV to tam robił sobie co chciał, jak wiemy, król słońce, i za te rozgrzeszenia dał spowiednikowi ziemię. Właściwie to ona się nazywa, to jest no, imię i nazwisko. I on je zapisał kościołowi i cmentarz założono w 1804 roku na tym miejscu. I jeszcze trzy takie najstarsze nasze cmentarze, dwa są poza Polską w tej chwili. To jest Rossa w Wilnie, cmentarz Łyczakowski we Lwowie i w Krakowie cmentarz Rakowicki, na którym no, między innymi rodzice Jana Pawła II są pochowani. A najstarszy w ogóle Powązki. W Łowiczu były cmentarze przykościelne, przy kolegiacie, przy Świętym Duchu. Cmentarz Emaus powstał w 1823, to też jest w 1823, no 33 lata od Powązek młodszy. Nazwa Emaus, tam był kościół, w tym miejscu, gdzie jest kaplica, w tej chwili był kościół świętego Piotra i Pawła i był w ołtarzu był obraz Łukasza i Kleofasa, jak się spotkali z Chrystusem w drodze do Emaus. Kościoła nie ma, obraz też się nie zachował, ale została nazwa cmentarza, cmentarz Emaus. To też warto pamiętać, skąd ta nazwa się wzięła. Młodszy od niego niecałe 20 lat jest cmentarz kolegiacki, chociaż największy cmentarz przycmentarny to cmentarz przy kościele świętego Leonarda. Zresztą ten mur ceglany przy Kaliskiej wskazuje, że tam był cmentarz. Ten cmentarz był, właściwie sięgał nie tylko tu, gdzie tam są budynki mazowieckie, ale sięgał aż za ulicę Nową, na miejsce szkoły numer 1, szkoły podstawowej. Tam zresztą i przy budowie szkoły znaleziono wiele kości zmarłych. No, ten cmentarz istniał od XVI wieku do początków XIX wieku, tam prawie 300 lat, taki duży, ale też przykościelny cmentarz. W ogóle cmentarze poza Kościołami zaczęto dopiero 200 lat temu zakładać. I to z takich przyczyn przede wszystkim, no powiedzielibyśmy, przyczyn i estetycznych, i zdrowotnych. I ja już nie chcę tutaj wchodzić w temat, ale było w związku z tym, że w drugiej połowie XVIII wieku przyrost naturalny był większy, więcej ludzi się rodziło, więcej umierało. Te cmentarze już nie mieściły, tam są takie opisy w lustracjach miast, jak tam psy, koty i tak dalej wyciągały tych zmarłych. Zresztą był straszny odór przy kościołach i zaczęto zakładać cmentarze poza miastem. Pierwszy w Warszawie to był cmentarz świętokrzyski, on się nie zachował. Dzisiaj, gdybyśmy w 1745, połowa XVIII wieku założony, on był zaraz za ulicą Nowogrodzką. Dzisiaj to jest centrum miasta właściwie, w kierunku Marszałkowskiej w stronę wschodnią. To już było poza miastem, ale nie chcieli się tam ludzie chować. Dopiero gdy biskup smoleński Gabriel Wodzyński prawie 40 lat później, w 1783 kazał się tam pochować, to jakoś to wpłynęło na innych, że no tak w mentalności było, że tylko cmentarz przykościelny. I też trzeba było przekonywać, żeby się pochowali. Cmentarz Powązkowski, i ja zawsze podkreślam to zresztą słowami Jerzego Waldorfa, który, jak Państwo wiecie, bardzo się zasłużył dla ratowania nagrobków na Starych Powązkach. Cmentarz Powązkowski założył Melchior Korwin-Szymanowski, właściciel części Powązek. Wieś Powązki należała częściowo do Szymanowskich, a częściowo do Czartoryskich, do Izabeli Czartoryskiej, żony Kazimierza Czartoryskiego. I trochę ta intencja Szymanowskiego była diabłem podszyta. Oni się procesowali, Szymanowscy z Czartoryskimi, i przez grunty Szymanowskiego Izabela Czartoryska miała zapisany sądownie, są zapisane prawo przejazdu do swoich ogrodów. A tam w tych ogrodach ciągle jakieś hulaneczki organizowała. Szymanowskiego szlag trafiał i żeby jej to uniemożliwić, 2,5 hektara zapisał na cmentarz. No i faktycznie to trochę tym hulankom przeszkodziło, ale w 1794 wojsko pruskie, które w czasie powstania kościuszkowskiego oblegało Warszawę, tam ustawiło Stanowiska artyleryjskie i te ogrody zniszczyło, także Szymanowskiemu jak gdyby Prusacy pomogli w tym konflikcie z Czartoryską. No ale cmentarz powstał, kościół Karola Boromeusza w 1792, 2 lata później został kamień węgielny położony przez króla Stanisława Augusta Poniatowskiego i przez jego brata rodzonego prymasa Michała Poniatowskiego. Prymas to taka niechlubna postać w czasie powstania właśnie Kościuszkowskiego. Władze powstańcze przechwyciły posłańca do Prusaków za pieniądze. Prymas zdradził po prostu, przekazał Prusakom plan fortyfikacji polskich. No te plany do Prusaków nie dotarły, prymas nagle umarł. Są dwie wersje historyków, że faktycznie bał się, bo wtedy biskupów wieszano w Warszawie, w Wilnie, bał się, że go powieszą, albo, no i że albo się otruł, albo zawału po prostu dostał, już mówiąc najprościej. Szybko go pośpiesznie, grób się nie zachował, pochowano na tym cmentarzu w 1794. Cmentarz bardzo zniszczony w czasie powstania listopadowego w 1831 i zniszczony również w 1944, później w 1945 jeszcze też i przez Rosjan między innymi bombardowany, a wcześniej w czasie powstania warszawskiego. Ale to już tam na miejscu, przy tym cmentarzu opowiemy więcej. Warto jeszcze może też wiedzieć, że w kulturze Indian zmarłych wynoszono poza miejscowość, na hamakach zostawiano ciało, tam trochę żywności mu zawsze zostawiano i dopiero kultura chrześcijańska po Kolumbie wprowadziła też zwyczaj chowania w ziemi. W kulturze normańskiej, skandynawskiej, właściwie dzisiejsza Dania, Norwegia, Szwecja, Finlandia, wikingowie palili na stosie i chowali w ziemi. No, wikingowie mieli taki trochę dowcipny zwyczaj uczczenia zmarłych, bardzo dużo pili. I nawet jeżeli ktoś się zapił na śmierć, to były kilkudniowe pijatyki. Jeżeli się zapił, to było to uważane, że bardzo dobrze żałował zmarłego. I to nie było naganne, krótko mówiąc. No ale to już inny zwyczaj Warto też pamiętać, że gdy chrześcijaństwo na ziemię polskie przyszło, wprowadziło nakaz grzebania w ziemi i zakaz palenia, <clears throat> zakaz kremacji i w ogóle zakaz kremowania zmarłych w Kościele katolickim utrzymał się do 1963 roku. Dopiero Sobór Watykański II pozwolił na kremację w 1963 roku. Dopiero 51 lat, a właściwie tak jak wszyscy wiemy, Kościół w Polsce, no właściwie od kilku lat takie listy episkopatu były odczytywane w kościołach. Początkowo mówiono, że kremacja jest tylko możliwa ze względu na jakieś kłopoty tam przyjazdu rodziny i tak dalej. A w tej chwili właściwie jest możliwa w bardzo krótkim czasie i chyba ten tak będzie, no to tutaj się zmieniać, że będą zmarli kremowani coraz częściej. Ale tu przypomnę, dopiero od 1963 roku jest dopuszczona przez Kościół katolicki. Również z kolei kiedyś chowano tylko w kościołach znaczniejszych zmarłych, bogatszych, szlachtę, mieszczan bogatszych w naszej kolegiacie, a przy kościele tych biedniejszych, a w tej chwili w kościele można pochować tylko biskupów i tylko biskupa ordynariusza. W naszej katedrze może być pochowany tylko biskup Orszulik. Na pewno nieraz tam niektórzy z Państwa słyszeliście, że już ma miejsce wybrane, tylko ordynariusz może, pomocniczy nie. Tylko ordynariusz może być pochowany w kościele, a świecka osoba nie może być pochowana. Właściwie już w okresie międzywojennym takim wyjątkowym wydarzeniem było pochówek Gabriela Narutowicza w katedrze Świętego Jana, Henryka Sienkiewicza, Piłsudskiego na Wawelu, czy no tam 100 lat wcześniej, w 1814 Poniatowskiego na Wawelu. Także osoby świeckie bardzo, to już Kościół specjalną musi zgodę wydać na pochówek świeckich w kościele. No to jedziemy, tak jak mówiłem, ale to ja już na miejscu powiem, na cmentarz, przede wszystkim na te Powązki wojskowe.
Cmentarz wojskowy to jest piękny cmentarz, ma 102 lata. Powstał w 1912. To jest piękny park, zresztą wszystkie te cmentarze. I akurat w takim, no za 2 tygodnie byłoby jeszcze tam piękniej, bo są piękne stuletnie drzewa, kwiaty. Cmentarz założyli Rosjanie w 1912 roku, 2 lata przed wybuchem I wojny światowej. Tam była cerkiew prawosławna, ona się nie zachowała, później był kościół katolicki, też się nie zachował, jest taka murowana kaplica właściwie, która służy i jako kościół, i jako miejsce dla tych, którzy wybierają świecki pogrzeb. W 1912 roku jako cmentarz wojskowy prawosławny. I on się właściwie <clears throat> jako wojskowy prawosławny tylko utrzymał 2 lata, bo już w 1914 zaczęto tam chować katolików, ewangelików, wojskowych, żołnierzy, którzy zginęli w czasie walk pierwszej wojny. Polaków, Niemców, Czechów, Słowaków, Serbów, Węgrów, Austriaków, także Rosjan. I taki międzynarodowy był przez właściwie 4 lata do 1918. W 1918 cmentarz ten przejął biskup polowy, ordynariusz warszawski i stał się cmentarzem wojskowym katolickim w 1918 roku. I tam wtedy też pochowano, zwieziono również prochy, trumny tych, którzy w czasie pierwszej wojny zginęli i już zaczęto w specjalnych kwaterach, my tam będziemy przy tej kwaterze, chować zmarłych, poległych w czasie wojny bolszewickiej, polsko-bolszewickiej w 1919-20 roku. To już jest duża kwatera, takich zresztą bardzo skromne krzyże i taka trochę zaniedbana zawsze, gdy jesteśmy, to tam przypominam. Później w okresie międzywojennym chowano wojskowych na tym cmentarzu i po drugiej wojnie specjalna kwatera żołnierzy poległych w 1939, specjalna kwatera żołnierzy Szarych Szeregów Armii Krajowej. My będziemy tam przy grobie i Zośki, i Rudego. Oni byli pochowani na cmentarzu Na tych Powązkach wojskowym, ale w zupełnie innym miejscu, w ukryciu, i dopiero ta kwatera powstała po II wojnie. To jest oczywiste, że Niemcy nie pozwolili w czasie wojny na kwaterę Szarych Szeregów czy Armii Krajowej. Kwatera żołnierzy Armii Ludowej też po II wojnie. Takie trzy może jakby ostatnich lat charakterystyczne. Później ta kwatera Aleja Zasłużonych, to też tam będziemy w tej alei dodatkowo, w związku z tym, że ona już jakby wykorzystana, ta Aleja Zasłużonych, powstały te boczne, będziemy tam szli od pomnika smoleńskiego, takie dodatkowe aleje osób znanych, zmarłych w ostatnim czasie. Jeszcze takie trzy miejsca, to jest właśnie ten pomnik smoleński, który istnieje 4 lata, tak zwana Łączka, to też będziemy obok niej przechodzić. Tam chowano zabitych Polaków po 45. I w więzieniu na Rakowieckiej, cmentarz w Krakowie Rakowicki, a więzienie na Rakowieckiej. Pochowanych tam pokryjomu w nocy, ale dzięki teraz już tak rozwiniętej medycynie można nawet po 60 latach, na pewno Państwo w mediach też słyszeliście, 1 marca prezydent Polski Bronisław Komorowski odsłaniał takie duże zdjęcia zidentyfikowanych po DNA rodzin, zidentyfikowanych tam, zabitych przez Urząd Bezpieczeństwa, pochowanych w nocy na tej Łączce. I jeszcze takie miejsce, gdzie też będziemy, tak zwana Dolinka Katyńska, która właściwie powstała w 1980 roku, gdy powstała Solidarność. Właściwie ten krzyż w lipcu 81 dopiero, ale to już tam na miejscu o tym powiemy. To takie jakby trzy no, z ostatnich lat nowe miejsca na tych starych Powązkach. Tak jak mówiłem, my najpierw tutaj już za chwilę w prawo i będziemy na Powązkach Wojskowych.